Witajcie, moi mili. Moje nastawienie do produkcji spod szyldu Disney Pictures można określić jako mocno sceptyczne. Ostatnimi czasy rzadko która ich produkcja trafia w moje gusta, więc nic dziwnego, że gdy usłyszałem o Jungle Cruise, to pomyślałem, kurwa, to będzie kolejny nudny film Disneya o niczym. I wiecie co? Myliłem się, bo Jungle Cruise to jest naprawdę fajne kino rozrywkowe. I na wstępie, abyśmy mieli jasność, ja nie jestem fanem kina przygodowego. Nie cierpię żadnej części Indiany Jonesa. W głębokim poważaniu mam też Goonies. Co prawda lubię te mumie z początków lat 2000 i pierwsze trzy części Piratów z Karaibów, ale to w sumie tyle i tym dziwniejsze jest to, że Jungle Cruise naprawdę mi się podobało. Pod kątem scenariuszowym to naprawdę prosty film. Fabuła kręci się wokół pani doktor Lily Hutton, która wyrusza w amazońską dżunglę, aby odnaleźć drzewo życia, którego płatki uleczają, co byłoby całkiem przydatne, biorąc pod uwagę, że właśnie trwa pierwsza wojna światowa. Jak to w tego typu filmach bywa, mamy tutaj złoczyńcę, który chce ubiec naszego Nathana Drake'a w spódnicy i sam znaleźć to drzewo, żeby władać światem czy coś. Mamy tu starożytne klątwy wrednego kapitalisto, monopolistę biznesu turystycznego w Amazonii. Mamy tu też wątek LGBT oraz The Rocka walczącego z Jaguarem. Brzmi sztampowo? No właśnie nie do końca, bo te małe detale sprawiają, że film wbrew pozorom jest naprawdę świeży i aktualny w swoim wydźwięku. Nasza główna bohaterka Lily to naprawdę silna babka. I mimo że Disney próbował już tego zabiegu, czy to w nowej trylogii Gwiezdnych Wojen, czy w Kapitan Marvel, to udało się dopiero tutaj. Lily nie mówi nam, że jest silna i niezależna, bo, tylko po prostu jej zachowanie o tym świadczy. I to jest super. W końcu Disney nauczył się pisać takie bohaterki, a teraz inni powinni uczyć się od Jungle Cruise. Z drugiej strony mamy jej homoseksualnego brata i tutaj też mamy mały przełom w kinie mainstreamowym, bo ta informacja podana jest nam wprost, nikt się z tym nie kryje. Do tej pory gdzieś, jeżeli pojawiały się wątki LGBT, to one były tak ukrywane w półsłówkach. Nie, tutaj mamy wprost. Ej, słuchajcie, no, wyrzucili mnie jakby z rodziny, bo kochałem faceta. To wszystko jest jeszcze podane w nienachalny sposób, bo wynika jakby bezpośrednio z kontekstu rozmowy przy rumie pomiędzy tym bratem a The Rockiem. Naprawdę, naprawdę zrobiło to na mnie bardzo duże wrażenie, że ktoś w końcu dobrze zrealizował taki wątek, wprowadził go dobrze i że miało to sens i pasowało do postaci. To naprawdę jest super. A jak o The Rocku mowa, no to mamy tu klasycznego The Rocka, charyzmatycznego i bałem się trochę, że jego charyzma przyćmi Emily Blunt, ale na szczęście nic się takiego nie stało, a chemia między nimi jest niesamowita. Relacja pomiędzy ich postaciami to jest w ogóle jedna z lepszych relacji, jakie miałem okazję oglądać w tym roku w kinie. Burzliwa, wciągająca i naprawdę przez zdecydowaną większość bardzo satysfakcjonująca, może gdzieś tam do trzeciego aktu, kiedy traci impact wskutek pewnych wydarzeń, które sobie zobaczycie sami w filmie, a ja nie będę wam ich spoilerował. Wizualnie film prezentuje się naprawdę dobrze, chociaż niektóre efekty CGI Trochę świecą sztucznością. Jungle Cruise oglądałem w IMAXie i pewnie miało to jakiś wpływ na mój odbiór, ale sceny na rwącej rzece, czy w wiosce tubylców, czy przy drzewie życia naprawdę wyglądały fenomenalnie. Pejzaże były świetne. Wszystko było kolorowe, żywe, aż chciało się to naprawdę oglądać, a wiele kadrów z tego filmu można by było ustawić sobie na tapetę. No i do tego całości klimatu dopełnia cover chyba najbardziej znanego hitu Metalliki, czyli Nothing Else Matters, w takim fajnym vibe'ie Piratów z Karaibów, w sensie tego main temu z Piratów z Karaibów. Mua, cudeńko. W ogóle porównanie z Piratami z Karaibów nie jest tu przypadkowe, bo to w gruncie rzeczy ten sam schemat filmu, żeby nie powiedzieć ten sam film, tylko w innych czasach. Fabuła jest wyciągnięta prawie 1 do 1. No jedyną różnicą jest to, że zamiast irytującego Johnny'ego Deppa mamy charyzmatycznego, naprawdę zabawnego The Rocka. A mimo to ja nie czułem, żeby to była jakaś taka wykalkulowana na zysk kalka. To naprawdę był film, w którym było widać mnóstwo włożonego serducha i nie czułem, żebym oglądał produkt do zarabiania pieniędzy, mimo że pewnie jest troszeczkę takim produktem, no bo pomysł na film bazuje na kolejce w Disneylandzie, ale nie czuć tego. Ten film ma mnóstwo, mnóstwo naprawdę fajnego serducha. Jungle Cruise to był naprawdę satysfakcjonujący seans, pełen rozrywki w najczystszej formie, mega trafionego humoru i z vibe'em moich ukochanych Piratów z Karaibów. To takie filmowe Uncharted, tylko że...
Gramy babą.
I mam wrażenie, że faktyczne Uncharted, które mamy dostać w tym roku, nie podoła i będzie zdecydowanie gorszym filmem niż Jungle Cruise. Także koniecznie lećcie do kina, bo to naprawdę świetna, świetna rozrywka. Dajcie znać też w komentarzu, czy podobał wam się Jungle Cruise i jak oceniacie jakby The Rocka i Emily Blunt i ich chemię, bo moim zdaniem to było najcudowniejsze, co było w tym filmie. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!